Dzień dobry, nazywam się Tomasz Kaczorowski, jestem adwokatem oraz doradcą restrukturyzacyjnym i na prośbę Fundacji Radę Daje przedstawię Państwu zagadnienie, jaki jest przebieg postępowania upadłościowego prowadzonego w stosunku do konsumenta. Postępowanie przed sądem tak naprawdę może być podzielone na dwa etapy. Pierwszy to jest etap postępowania tak zwanego w sprawie ogłoszenia upadłości. To jest ten moment, kiedy wpłynął Państwa wniosek do sądu i sąd analizuje jego treść, by finalnie wydać orzeczenie bądź pozytywne, bądź negatywne i ewentualnie właśnie w przypadku pozytywnego ogłosić upadłość. W toku tego etapu tak naprawdę Państwa udział może w ogóle nie wystąpić lub może być ograniczony do dwóch kwestii. Jedna to będzie kwestia braków formalnych. Wówczas sąd wezwie Was do naprawienia pewnych braków co do przedłożonej dokumentacji, bądź sąd może mieć dodatkowe pytania, które nasunęły się przy analizie wniosku i może Państwa wezwać na rozprawę celem przesłuchania. Wówczas sąd będzie Państwu zapewne zadawał pytania odnośnie sytuacji majątkowej, okoliczności powstania zadłużenia oraz też sytuacji osobistej, sytuacji zdrowotnej. Przechodząc natomiast do etapu już po ogłoszeniu upadłości konsumenckiej, wówczas mówimy już tak naprawdę o postępowaniu upadłościowym jakby w tym ścisłym znaczeniu. Wówczas w grę wchodzi również syndyk, który niezwłocznie po ogłoszeniu upadłości konsumenckiej z Państwem się skontaktuje celem zasięgnięcia informacji co do Państwa przede wszystkim sytuacji majątkowej. Podczas spotkania, na które syndyk zapewne Was zaprosi, syndyk będzie oczekiwał informacji i co do składników majątku, jaki Państwo posiadacie na daną chwilę, gdzie on się znajduje, będzie również też badał okres historyczny, żeby ustalić, czy pewne czynności, jakie Państwo w przeszłości podejmowali w stosunku do majątku, nie były dokonywane z pokrzywdzeniem wierzycieli. Syndyk będzie miał obowiązek skierować do monitora sądowego i gospodarczego obwieszczenie o ogłoszeniu upadłości konsumenckiej i zawiadomić wszystkich wierzycieli, jakich Państwo wskazali we wniosku o ogłoszeniu upadłości konsumenckiej. Po zawiadomieniu wszystkich zainteresowanych podmiotów najprawdopodobniej Państwa wierzyciele będą zainteresowani, żeby uczestniczyć w tym postępowaniu i żeby uzyskać przynajmniej częściową zapłatę ich wierzytelności. W tym celu oni zgłoszą tak zwane zgłoszenia wierzytelności do sądu, które najpierw zostaną zbadane przez sędziego, a później również przez syndyka, który w oparciu o te dokumenty będę sporządzał tak zwaną listę wierzytelności. I to będzie pierwszy taki formalny Państwa obowiązkowy udział w postępowaniu. Mianowicie syndyk będzie oczekiwał, żebyście Państwo złożyli oświadczenie co do tego, czy wierzytelność, którą syndyk zamieścił na liście wierzytelności, Państwo uznajecie, czy też nie. W dalszej kolejności syndyk przystąpi do likwidacji majątku, czyli jeśli chodzi o nieruchomości, ruchomości, to te składniki będzie syndyk sprzedawał. Natomiast jeśli chodzi o wierzytelności, czyli te sytuacje, kiedy Państwo posiadacie pewnych dłużników, którzy są należni Państwu jakieś świadczenie, w tych sytuacjach syndyk będzie bądź kierował sprawę do windykacji, ewentualnie również na drodze sądowej, bądź ewentualnie będzie dokonywał sprzedaży takich wierzytelności. Potem jak syndyk dokona już sprzedaży wszystkich elementów wchodzących w skład masy upadłości, sporządzi tak zwany plan podziału. Ten plan podziału określa, w jakiej części dany wierzyciel będzie spłacony. Taki plan będzie oczywiście sporządzany tylko wtedy, kiedy taki majątek był do likwidacji i był na tyle duży, że jego wartość przekracza koszty postępowania i zostaje jeszcze jakaś część, która może być podzielona pomiędzy wierzycieli. Po sporządzeniu planu podziału już dochodzimy do finalnego etapu postępowania. To jest rozpatrzenie przez sąd kwestii, czy państwo powinni jeszcze przez jakiś czas na drodze planu spłaty regulować zobowiązania względem wierzycieli, czy też ewentualnie sąd może zdecydować, żeby umorzyć Państwu te zobowiązania już w dniu zakończenia postępowania. Natomiast te elementy jeszcze zostaną szerzej opisane i omówione w pozostałych materiałach. Także dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do zapoznania się z pozostałymi materiałami. Dziękuję.